Marzenie o latających samochodach od dawna rozpala ludzką wyobraźnię. Od czasów pierwszych opowieści science fiction ludzie marzyli o dniu, w którym będą mogli unosić się nad ziemią w swoich własnych pojazdach. Przez dekady wizja ta wydawała się zarezerwowana dla science fiction. Filmy, książki i ilustracje przedstawiały światy, w których latające samochody były normą, ale rzeczywistość pozostawała daleko w tyle. Teraz jednak staje się rzeczywistością na naszych oczach. Dzięki postępowi technologicznemu, to, co kiedyś było tylko marzeniem, zaczyna nabierać realnych kształtów. Na czele tej technologicznej rewolucji stoją Chiny. Kraj ten inwestuje ogromne środki w badania i rozwój, aby stać się liderem w tej nowej dziedzinie. To właśnie chińskie firmy przodują w rozwijaniu i komercjalizacji elektrycznych samolotów pionowego startu i lądowania, znanych jako eVTOL, czyli latające samochody. Te zaawansowane technologicznie pojazdy mają potencjał, aby zrewolucjonizować sposób, w jaki podróżujemy. Te innowacyjne pojazdy mają potencjał, aby całkowicie zmienić transport miejski. Mogą one nie tylko skrócić czas podróży, ale także zmniejszyć zanieczyszczenie powietrza i odciążyć zatłoczone ulice. Obiecują szybsze dojazdy, zmniejszenie korków i bardziej ekologiczny środek transportu. Dzięki nim przyszłość transportu miejskiego może być znacznie bardziej zrównoważona i efektywna. Pojawienie się Chin jako lidera w branży latających samochodów świadczy o zmianie na globalnej scenie technologicznej. Kraj ten pokazuje, że jest w stanie konkurować z najlepszymi na świecie w dziedzinie innowacji. W tym filmie przyjrzymy się bliżej czynnikom stojącym za dominacją Chin w sektorze eVTOL. Zbadamy, jak ten kraj osiągnął tak znaczący postęp w tak krótkim czasie. Zbadamy otoczenie regulacyjne, postęp technologiczny i wsparcie rządowe, które napędzają ten niezwykły rozwój. Odkryjemy, jakie wyzwania i możliwości stoją przed Chinami w ich dążeniu do dominacji w tej nowej erze transportu. Wyobraź sobie świat, w którym codzienne dojazdy omijają zakorkowane ulice. Wyobraź sobie, że unosisz się nad zatłoczonymi autostradami, docierając do celu szybko i sprawnie. To właśnie obietnica, jaką niosą ze sobą samoloty eVTOL. Te latające samochody łączą w sobie wygodę helikopterów z ekologicznymi zaletami pojazdów elektrycznych. Startują i lądują pionowo, eliminując potrzebę posiadania pasów startowych. Ich elektryczne układy napędowe stanowią cichszą i bardziej zrównoważoną alternatywę dla tradycyjnych samolotów. W megamiastach takich jak Pekin czy Szanghaj, gdzie korki są nieustającym problemem, eVTOL oferują kuszące rozwiązanie. Mają one potencjał, aby zrewolucjonizować transport miejski, czyniąc go szybszym, czystszym i bardziej efektywnym. Sukces Chin w branży eVTOL jest częściowo zasługą sprzyjającego otoczenia regulacyjnego. Chińskie władze dostrzegły transformacyjny potencjał latających samochodów i wdrożyły politykę wspierającą ich rozwój. Chińska Administracja Lotnictwa Cywilnego, C A A C, wykazała się proaktywnością w tworzeniu przejrzystych ram regulacyjnych dla samolotów eVTOL. Zapewniło to bardzo potrzebną pewność firmom działającym w tej dopiero rozwijającej się branży.
Uproszczone procesy certyfikacji i gotowość do wdrażania innowacji stworzyły korzystne środowisko dla firm eVTOL do testowania, rozwoju i komercjalizacji swoich produktów w Chinach. Kontrastuje to z niektórymi innymi regionami, gdzie bariery regulacyjne pozostają poważną przeszkodą. Jednym z najważniejszych graczy w chińskiej branży eVTOL jest Autoflight. Ta szanghajska firma poczyniła znaczące postępy w opracowywaniu i komercjalizacji latających samochodów. Historycznym osiągnięciem Autoflight było stworzenie Prosperity E, pierwszego na świecie samolotu eVTOL, który odbył lot na odległość trzystu kilometrów, wykorzystując wyłącznie energię elektryczną. Ten niezwykły wyczyn pokazał, że eVTOLe mają potencjał do pokonywania długich dystansów. Sukces Autoflight jest świadectwem chińskiej potęgi technologicznej w sektorze eVTOL. Firma nieustannie przesuwa granice innowacji, opracowując najnowocześniejsze samoloty, które mają szansę odmienić przyszłość transportu. Rozdział piąty. XPeng. Od elektryków do latających aut. XPeng, znany chiński producent samochodów elektrycznych, również wkroczył do wyścigu o latająceSamochody. Wejście firmy na rynek eVTOLi podkreśla rosnącą synergię między przemysłem motoryzacyjnym a lotniczym. Na prestiżowych targach elektroniki użytkowej Consumer Electronics Show w Las Vegas XPeng zaprezentował prototyp swojego latającego samochodu szóstej generacji. Ten elegancki, futurystyczny pojazd przyciągnął dużą uwagę i podkreślił zaangażowanie XPeng w innowacje w sektorze eVTOL. Dzięki swojemu doświadczeniu w technologii pojazdów elektrycznych i ugruntowanej pozycji produkcyjnej, XPeng ma wszelkie szanse, aby stać się ważnym graczem na globalnym rynku latających samochodów. Rozdział szósty. Napędzanie przyszłości. Przewaga bateryjna. Dominacja Chin w technologii bateryjnej stanowi znaczną przewagę konkurencyjną w branży eVTOL. Chińscy inżynierowie nieustannie pracują nad udoskonaleniem baterii, co pozwala na osiąganie lepszych wyników. Baterie są kluczowym elementem elektrycznych statków powietrznych, a chińskie firmy są liderami w dziedzinie innowacji w tym sektorze. Dzięki zaawansowanym technologiom baterie te są bardziej wydajne i trwałe. Chiński gigant bateryjny C A T L opracowuje baterie o dużej gęstości energetycznej zaprojektowane specjalnie do eVTOLi. Te baterie są wynikiem lat badań i rozwoju. Te zaawansowane baterie oferują większy zasięg, krótszy czas ładowania i ulepszone funkcje bezpieczeństwa. Dzięki nim eVTOLe mogą latać dłużej i szybciej wracać do operacji po ładowaniu. Dostęp do najnowocześniejszej technologii bateryjnej daje chińskim producentom eVTOLi wyraźną przewagę na rynku światowym. Inwestycje w badania i rozwój są kluczowe dla utrzymania tej przewagi. Pozwala im to na opracowywanie samolotów o doskonałych właściwościach użytkowych, co jeszcze bardziej umacnia pozycję Chin jako lidera w tej rozwijającej się branży. Przyszłość eVTOLi jest napędzana przez innowacje w technologii bateryjnej.
Rozdział siódmy. Wsparcie i inwestycje rządowe. Chiński rząd odegrał kluczową rolę w przyspieszeniu rozwoju krajowego przemysłu eVTOL. Znaczne inwestycje rządowe skierowano na badania i rozwój, infrastrukturę i programy pilotażowe. Władze lokalne w miastach takich jak Kanton i Shenzhen utworzyły specjalne strefy ekonomiczne i centra innowacji, których celem jest wspieranie rozwoju latających samochodów. Inicjatywy te zapewniają firmom dostęp do finansowania, zasobów i sprzyjającego otoczenia regulacyjnego. Połączenie wsparcia rządowego i inwestycji sektora prywatnego stworzyło dynamiczny ekosystem dla innowacji w dziedzinie eVTOL w Chinach. Takie oparte na współpracy podejście napędza szybki postęp i czyni z Chin światowego lidera w branży latających samochodów. Rozdział ósmy. Wyzwania na horyzoncie. Pomimo imponującego postępu, branża eVTOL w Chinach nadal staje przed wieloma wyzwaniami, które muszą zostać pokonane, aby osiągnąć pełny potencjał. Jedną ze znaczących przeszkód jest rozwój odpowiedniej infrastruktury, która jest niezbędna do wspierania operacji eVTOL. Latające samochody wymagają sieci lądowisk i stacji ładowania, których obecnie brakuje w większości miast, co stanowi poważne ograniczenie. Kolejnym wyzwaniem jest akceptacja społeczna, która jest kluczowa dla sukcesu tej technologii. Obawy dotyczące bezpieczeństwa, hałasu i potencjalnego wpływu na prywatność to tylko niektóre z kwestii, które należy rozwiązać, aby zdobyć szerokie poparcie społeczne dla eVTOLi. Społeczność musi czuć się bezpiecznie i komfortowo z nową technologią. Ramy regulacyjne również muszą ewoluować, aby dotrzymać kroku szybkiemu postępowi w technologii eVTOL. Przepisy muszą być elastyczne i dostosowane do nowych wyzwań. Obejmuje to ustanowienie jasnych wytycznych dotyczących szkolenia pilotów, kontroli ruchu lotniczego i zarządzania przestrzenią powietrzną dla tych nowych statków powietrznych. Tylko wtedy eVTOL będą mogły bezpiecznie i efektywnie funkcjonować w naszym codziennym życiu. Rozdział dziewiąty. Podsumowanie. Chiński wzlot w wyścigu o latające samochody. Pojawienie się Chin jako lidera w branży latających samochodów jest niezaprzeczalne. Potencjał technologiczny kraju, sprzyjające otoczenie regulacyjne i wsparcie rządowe stworzyły podatny grunt pod innowacje w dziedzinie eVTOL. Chińskie firmy opracowują najnowocześniejsze samoloty, przesuwają granice technologii bateryjnej i zajmują czołowe pozycje na rynku światowym. Choć wyzwania pozostają, zaangażowanie Chin w tę przełomową technologię jest niezachwiane. W miarę jak branża latających samochodów będzie się rozwijać, Chiny mają szansę utrzymać swoją pozycję lidera. Ambicja, innowacyjność i determinacja tego kraju sugerują, że marzenie o latających samochodach wkrótce stanie się rzeczywistością na chińskim niebie.